Witam serdecznie, moim gościem Maciej Matiaszek, Rolbud.
Witam.
Maciek, no trzeba przyznać, że walka, charakter, wiara czyni cuda z cztery dwa, gdzie przegrywaliście w osłabieniu, wychodzicie na cztery cztery. Chyba to może być tak naprawdę coś fajnego na przyszłość, bo, bo dzisiaj taka iskierka się w końcówce was urodziła.
No, czerwona kartka dała dobry impuls, chociaż nie powinna.
Ale nie polecasz, żeby robić tak.
<laughs> Nie, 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 jak najbardziej nie. Ale no, myśleliśmy, że będzie gorzej. Przeciwnicy chyba odpuścili nam trochę. Mieliśmy jednego zawodnika mniej. No ale pokazaliśmy charakter i, i naprawdę no, chcieliśmy, chcieliśmy strzelić te bramki. W końcu chcieliśmy strzelić bramki, bo w ostatnich meczach bywało z tym różnie.
Na pewno impuls dała twoja fantastyczna bramka, gdzie chłopaki sami krzyczeli tutaj z boiska, że coś pięknego zrobiłeś i to też na pewno dało kopa.
Dziękuję bardzo. No, no, staraliśmy się coś uderzyć. No, no, ciężko było, bo też ładnie, ładnie drużyna się broniła. Całym zespołem widać, że zespół jest doświadczony, no i fajnie się ustawiają w obronie.
Czego dzisiaj zabrakło, że nie udało się cały mecz tak grać, a graliście tylko tak naprawdę tak na takich fajerwerkach te ostatnie pięć minut?
No właśnie chyba ta czerwona kartka, co w, nie wiem, wtedy próbowaliśmy coś robić, bo i tak już nie mieliśmy nic do stracenia, a od początku nie wiem, no po prostu chyba troszkę za mało intensywności i troszkę na, sto, na stojaka graliśmy ten mecz.
A co powiesz o rywalach?
Nie wiem, bardzo fajna, doświadczona drużyna i moim zdaniem dosyć, dosyć naprawdę fajnie grają piłkę. No i, no i widać, że cieszą się z tego i bawią się tym.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.